Siema, drugi part.
O tak!
Nolisz Hadesami. Idziemy teraz tam na dół, jej.
Mi się zdawało, że tam jest maneta już nigdy.
Masz to z główką. Żartowałem. No to jest fake.
Saja, tam pójdziemy.
Jej, świetnie.
No, przekop się tutaj, będzie kamień chociaż.
No. No, fajnie.
I...
Dobra.
Ale smutne.
<clears throat>
Mam 160 HP.
Fajnie będzie, jeśli nam się wyłączył głos. Ojej.
Ojej.
Pirania!
Masz łuk, nie?
Nie.
Nie, no ty to masz cela. Ojoj! Szkielecik, strzelaj w niego. Postaw na pochodnie. W tej dziurze. No, tam na kamień stań. Może się uda. Złoto!
Złoto. Nie, ja tam się przekopię tym tunelikiem swoim zawsze. Zrobisz. Zrobimy teraz, będziemy mądrzy i zrobimy taki fajny trik. Trip magic. <laughs> 4. Jezu, jak nam fajnie zaczęło lagować. Znaczy mi. Mój komputerek.
Komputerku, kochany, weź się nie zawieszaj.
Zapalę pochodnie, bo coś jest ciemno. Ojoj, tam coś jest. Kamienna ta krowa.
O, coś jest.
Kiedy pójdziemy w dżungli?
Ale złoto. Mam kamień. Nie wiem. Musimy kartografię, bo to jest stary świat z 1.0.3. Life Crystal!
Serduszko! No zaraz pójdziemy po nie. Bo mówiłem, to zaraz.
Ojoj! Ojoj!
Szkielecik tego pilnuje.
Podkop się tam, bo tam jest silver, a może być, nie wiem. Pamiętasz, jak ostatnio tak znalazłem skrzynkę. Nie ostatnio, bo to było 2 tygodnie temu. Na pierwszym filmiku mamy 101 wyświetleń.
Jej.
Chcemy 102. Albo 103 najlepiej.
No, żelazo. Zaraz pójdziemy.
Aha.
Nie, pierw idę po tamten light crystal.
Przyda się. Ale szkielet. Rozwal te trzy klocki i w niego z łukiem.
Juuu.
Poszedł. A.
Headshot, headshot. Haha.
I idź tam, szybko. I tam pochodnie postaw.
Następny Magic Crystal. Nie, jak to się nazywa?
Light.
Light Crystal. Haha.
No, postaw tu pochodnie, bo tak. Ojoj!
Już.
Strzelaj łukiem! Strzelaj! Pierwszy nasz Mother Slime na tym świecie. I na let's playu. A pamiętasz spotkanie pierwsze z Mother Slime'em?
Mam, zabiłem cię. Joju.
Joj. Miecza nie masz.
Wiem, mam teraz. No nie mam. Dobra, idziemy teraz zobaczyć, czy tam jest skrzynka.
No. Jest, jest, jest. Chcę podwójny skok.
O, i zrobimy pochodnie.
No, przycisku tego nie masz. I zaraz będzie trzeba użyć tego life crystala.
No właśnie. Jej! O, na przykład to teraz.
Juhu.
Dobra, zaraz kończymy, bo moja mama mi komórkę zabrała.
Ojej.
O, Mother Slime, jak fajnie. To zaraz my kończymy, bo ja się boję, że coś za długo już trwa. Ale już mamy 200, nie, prawie 200. Ojej. Widzicie, jaki my mądrzy jest.
Tylko pójdziemy pod tą wodą, kończymy odcinek, trochę pochodzimy po cave'ach.
Nie. Strony chodzenie po cave'ach.
No?
Uuu, jaki cave'ik. A tam chyba nie będzie nic.
Chyba.
Ojoj.
Ojej.
No myślałem, że następny light kryształ.
Nie ma to.
Joka ruta żelaza, ja to biorę. Słyszę robaka, czy mi się tylko tak wydaje? A my mamy tosty.
Super.
I chyba z pieczarkami, a ja sobie zjem. Nie obrazicie się, jak sobie wezmę pysznego gryzka. Pychota, chcecie spróbować, nie dam.
Ja sobie ciągle jem.
Niam.
Przepraszamy, jak nam to przeszkadza.
No. Głodni jesteśmy. Ja tylko jadłam coś. Nie wiem co. Kanapka wcześniej jadłam tylko. To jest dla mnie kanapka.
To się już nie przyznawaj. Nie wiem dlaczego.
A papryka mnie nie lubi. Co?
Zdawało mi się.
Główka cię boli. Myślałem, że coś tam jest, a ty myślisz, że mi się komp wyłącza. Ale zmiany na postaci by się zapisały, ale zmiany na świecie nie. Czyli by było znowu te serduszka.
<laughs>
Było fajnie. Nie, byśmy ich nie mogli użyć, bo to by było zbugowane.
Nie ma.
Nie ma. Tylko Mother Slime. Szkielet. Mother Slime ze szkieletem sobie
Gadają.
nie gadają. Podrywają się. Ojeju, zobaczę. Nie ma hita. Możecie nam napisać, ile robak ma HP. Bo ja nie wiem. Jak ja go biorę za 13 na hita.
To zobaczysz, nie umiesz. No.
No bo on za szybki jest, ojoj.
10 chyba. Ojoj, ojoj!
Biegnę.
Szybko!
Nie wiem, gdzie one są, ale wyleję.
Używaj pota. Pochodnia.
O, silver. Nudne przygody Skype'a, dzień drugi. I druga krwawa noc, jej.
I my kończymy zaraz. Jej!
Wydobędziemy tylko to silver.
Bo mówimy, nie wiemy, ile to trwa.
Trwa. Jak znajdziemy skrzynkę, to wam pokażemy. Nagramy jeszcze tak chwilkę. Jak znajdziemy tam skrzynkę na dole.
A ja mlaskam. On też.
Nie mlaskam, nawet nie wiem teraz.
Ale głupi. Ale udawałeś, że mlaskasz. A co to było? Grzyby. Miecz.
Haha. Ojej, o. No to my kończymy. Tylko tutaj sobie... U, topaz!
Gdzie? Aha.
Tam będzie możliwe, że skrzynka. To my kończymy. Nara.
No ale...